Panie trenerze, dosyć długo dzielnie broniliście się, ale w końcówce doświadczenie Tomasovii wzięło jednak górę.
Znaczy szkoda na pewno tych dwóch bramek straconych, byłoby dwie po stałych fragmentach gry. I to na pewno gdzieś tam szkoda, bo gdyby po akcji się to skończyło, to byśmy przełknęli, a no po stałych fragmentach straciliśmy dwie bramki, ale ze swojej drużyny jestem naprawdę zadowolony i dumny, bo przeciwstawili się. Wiem, że większość drużyn cofała się i broniła głęboką obroną. My chcieliśmy wyjść jak najwyżej i gdzieś tam wyżej próbować odbierać piłki, aczkolwiek widać przygotowanie i fizyczne, motoryczne i gdzieś techniczno-taktyczne jest po stronie Tomasovii na innym poziomie. Ale mówię, ja jestem bardzo zadowolony z pracy chłopaków i życzyłbym sobie, żeby tak w każdym meczu wyglądali. To jest gdzieś tam na przyszłość, myślę, dużym plusem.
Celem chyba Lutni na ten sezon było spokojne utrzymanie się i to zrealizowaliście.
Tak, no myślę, że trzecie miejsce po rundzie zasadniczym to jest ogromny sukces tego klubu. I organizacyjny, i finansowo my jesteśmy gdzieś tam daleko od wszystkich, nie porównywać się nawet z Tomasovią i to, że żeśmy taki wynik zrobili, to jest zasługa ogromna chłopaków. Teraz próbujemy sobie po prostu wyjść, pograć piłkę, pokazać się z jak najlepszej strony z drużynami, które nie ma co ukrywać, że i fizycznie, i gdzieś tam przygotowaniem motorycznym są na innym poziomie, ale my dzielnie staramy się w każdym meczu gdzieś wyjść i pokazać z dobrej strony.
Panie trenerze, gratulacje za kolejne zwycięstwo, ale które trochę się rodziło w bólach. Dosyć długo Tomasovia nie mogła się wstrzelić w bramkę Lutni.
No tak, trzeba zacząć od tego, że przyjechaliśmy tutaj bez takich czterech bardzo podstawowych zawodników do Piszczaca i od razu musiałem mieszać w składzie, zanim ten mecz się jeszcze zaczął i niektórzy zagrali po prostu nie na swoich pozycjach. Choć uważam, że graliśmy nieźle i mecz dla oka był bardzo dobry. Mieliśmy sporo sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie uważam powinniśmy raz przynajmniej pokonać bramkarza. Drugą połowę zresztą też rozpoczęliśmy od sytuacji, bo Kuba Szuta miał idealną, żeby otworzyć wynik. Natomiast Lutnia cały czas, trzeba powiedzieć, próbowała grać w piłkę, trzeba ich za to pochwalić. Grali na dużym ryzyku, po ziemi. Często im tą piłkę odbieraliśmy na ich połowie, przez to często to gdzieś tam się kończyło jakimś takim odbiorem w kole, na wysokości koła. Także tutaj Lutnia, nie ukrywam, nam ułatwiała trochę sprawę w tworzeniu tych sytuacji. No i z czasem udało się wykorzystać dwa stałe fragmenty gry. Dzięki temu wygraliśmy mecz. Jesteśmy zadowoleni przede wszystkim z tego, że mimo braków kadrowych potrafiliśmy zagrać na zero z tyłu, potrafiliśmy stworzyć kilka sytuacji i przede wszystkim wygrać mecz.
Czy te ubytki kadrowe są dosyć poważne z powodów kontuzji? Czy na przyszły mecz już niektórzy zawodnicy wrócą, czy jak to wygląda?
To znaczy tak, Patryk Słotwiński prawdopodobnie już będzie na mecz z Pomem. Jeżeli chodzi o Damiana Szutę, Michała Skibę i Arka, to są znaki zapytania. I ja też jakby nie chcę na siłę ich tutaj wstawiać. Zresztą pewnie Jarek mógłby dzisiaj jakoś tam zagrać, tak uważam, natomiast nie chcieliśmy ryzykować. I tutaj nie będzie w tym momencie, gdzie mamy awans, nie będziemy ryzykowali czyjąś kontuzją, czyimś zdrowiem, więc poczekamy spokojnie, aż się wyleczą. Nie chcę obiecywać jakichś tam terminów, kiedy wyjdziemy w pełnym składzie. A też uważam, że dzisiaj chłopaki pokazali, że zasługują na to, żeby częściej być na boisku i ci, co zagrali w zamian za tą czwórkę, to naprawdę, naprawdę dali jakość.
Dzisiaj zadebiutował na czwartoligowych kolejny młody zawodnik, Mateusz Anioł.
No Mateusz już od jakiegoś czasu trenuje w drużynie seniorów. Ja jestem bardzo zadowolony z jego postawy. Dzisiaj była okazja do tego, żeby wyszedł na boisko. Zresztą wszedł bardzo dobrze, bo kilka piłek fajnie zagrał i trzeba powiedzieć, że zarówno on, jak i Alek Materaco mogą z czasem grać coraz więcej. Bardzo na nich liczę jako młodzieżowców w trzeciej lidze.